O, właśnie, bo widzowie kupiliśmy takie, patrzcie. Jak to się nazywało?
Mm, nie pamiętam, ale było na cztery literki.
Kurwa.
To pisz P S pięć box auto.
<laughs> Box Portable. To się nazywało Poga. O, takie coś sobie kupiliśmy.
Poga, o.
I masz taką walizę.
Z Pyrzowic możesz leciec.
I, i masz cyk. I masz tu playaka w środku. I dwa padziki, monitorek. I to podłączasz do gniazdka, do V-klasie i sobie zapierdalasz, nie?
Następny odcinek Bungee zróbcie dziesięć minut, żeby tylko reklamy się zgadzały cwki, bo co film coraz krótszy, beka frajerki.
Mówi, mówicie, to ja tego jeszcze nie odpakowałem, to jest stoi u mnie w domu. Bo play już pod telewizorem dawno podpięty.
Ale co?
Playak.
A co, że jeden k euro? Że ma, że dużo? Siku laskę to Łukasz Kisiel, Bandura odpowiada tutaj na czacie. Wiesz, że Patryk mi się opowiada, jak będzie ten? Za rok czasu odpowiadał ludziom? <laughs> Mówi, o ty kurwa, żebyś to usłyszeć, nie? Dawał mi, dawał mi przykłady, wiadomo, a my, on czytał komentarze i odpowiadał. <laughs> Odpowiadał i mówi, tak będę mówił na streamie. No i chłopie sobie ten. No, no wiem, że moja miesięczna wypłata, bo to jest, to nie no, osiemset brakuje do mojej miesięcznej wypłaty, ale to i tak.
A ja ciekawe, jaki my mamy ten, jaki czarna. Czarna wygląda tak, bo te czerwona taki ma fajny taki uśmieszek jakiś tam któraś.
Jaki uśmieszek?
No zobacz sobie inni, one mają inne jakby grafiki.
A jaką kolor my zamówiliśmy?
Czarną.
A to już przyszło?
No to już dawno jest.
No to skąd, no to, to, to ty nie widziałeś, jak to wygląda?
No nie, bo tego nie otwierałem, to jest zapakowane w, w przesyłce.
Okej, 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 okej.
A weź czerwoną, no zobacz czerwoną.
No ale czerwona jest chuj, chujowa jest ta...
Po lewej stronie.
A co?
No, masz inną grafikę.
No dobra, ale to czerwone nie da się zamówić, jest sold out. No zabraliśmy czarną, bo ja białem, chciałem białą, ale biała by była upierdolona zaraz cała.
No wiem, biała też. Biała była wy, wy, nie, biała była wtedy wyprzedana.
Nie, była biała.
Nie było białej, bo zamawiałem, czarna tylko była wtedy.
A czemu ty to, jak ty to k***a zamawiałeś, jak ja to zamawiałem?
Ty to k***a zamawiałeś?
No?
No i na jaki adres? Jak ty nie wiesz, kurwa, gdzie ja mieszkam i co do mnie przyszło?
Wiem, gdzie mieszkasz.
Nie, znaczy wiesz, dojechać byś dojechał, ale nie wiesz, kurwa, ile przez ile.
<laughs> Dojechać byś dojechał, ale nie wiesz ile przez ile. No i chuj, wytłumaczyłem kurierowi, jak dojechać.
Bo ja na przykład wiem, że wiesz, <laughs> jakie róży, no.
No to żeby ci dwie nie przyszły. Bo ja też zamawiałem.
Nie, jedną. <laughs> Jak, jak ja to miesiąc temu zamówiłem, ty jesteś poważny?
Ale jest to.
Jest to, jest to, w pokoju u mnie stoi.
Ale beka, że myśleliśmy, że tysiąc euro, że to z konsola ma puste <laughs> przyszło, nie?
Wiesz, że w ogóle w tym, w tym pakiecie tam konsola wychodziła taniej niż tak jak za pięćdziesiąt na pięćdziesiąt konsolę?
Niż normalnie. No wiem, wiem, ale ta jakąś konsolę, chłopie, chuj, skąd to idzie?
Ej, ale to jest takie kurwa duże? Ile to ma cali?
No to jest taka kurwa waliza, chłopie, do pana. Zrób tego unboxing, pokaż mi...
Ej, chłopie, ale to waży dwanaście kilo.
Po, pokaż mi, jak to wygląda w rękach.
Kurwa, no nie chcę się tego odpakowywać.
No odpakowuj to, kurwa.
Mogę na kamerce pokazać.
No jak? To dawaj na Discord weź. Na kam... przez tel. Przez tel. O elo.
Elo, elo.
Nie no, to powinno być takie. No nie większe niż takie.
Chłopie, patrz jaki jest P S. Patrz. P S jest taki.
Aha, bo tam P S musi wejść, no, no.
Patrz, P S jest taki.
No.
A patrz to teraz.
No to mówię, no to takie, no. To rozpakowuj to. I montuj tam już P S a i sprawdź, czy to działa.
Ty chyba jesteś p***nięty teraz.
<laughs> Dawaj, chłopie, free dwadzieścia minut kontentu, nie wkurwaj <laughs> nawet. Ziemniak.
Ziemniak T V. Wow!
<laughs> Co jest? Co jest?
Co to jest? Niedziela, debilu.
A. Ono nie jest takie duże, widzisz?
No jak kurwa?
To jest małe w chuj, no widzę przecież.
No pa!
No to kurwa, logicznie, że play będzie mniejszy, bo musisz to zmieścić, kurwa.
Ale to waży, człowieku! Dobra, już tego nie podpinam.
No podepnij to.
Ale ja nie wiem, jak się podpina P S a, bo ja nigdy nie miałem konsoli.
No to kurwa, my ci wytłumaczymy, zaraz ci widzowie wytłumaczą.
Jak oni pierwszy raz takie coś na oczy że widzą. Ło kurwa.
No i widzisz, nie jest wcale takie duże. Jak to jest kabinówka, chłopie, malutka walizeczka.
Człowie... Człowieku.
No, to jest maluszek.
Pa, masz zasilanie.
No. Tylko nie rob, proszę cię.
Dobra, kupimy drugie.
<laughs> Za storkę teraz tym razem.
No i to już mnie teraz przewyższyło. To musi Patryk.
No nie no, od...
Okay.
Kurwa, klasa. A to trzeba wyrwać? Wyrwij to.
Ale to jest taki monitor, jak ja mam. Tego się nie wyrywa. To jest ochronne chyba.
A, no jo. No ta, żebyś nie stykał od jednego do drugiego, masz rację. No i gdzie to się kładzie tamto?
To, playaka?
Dobra, weź, chłopie, podpinaj.
Tu.
Bo już będzie gotowy, podpięty. Na poniedziałek. Kurwa, Dawid. Kurwa, żeś położył bez ochrony, już jest po monitorze.
To bez ochrony. Aha.
To jest kurwa w ogóle wyważone, że ty to kurwa to już... A.
Właśnie.
No ale będzie play, będzie, to będzie play, to będzie git.
Ty! Chuja będzie nie git.
Bo play slim waży tyle, kurwa, chłopie, że nie ma chuja, że to się gibnie. Ale gówno, ty. Słuchaj, podpinaj, chłopie, tam tylko H D M I podpinasz. H D M I i tego, i zasilacz.
Ej, co to było?
Co?
Co?
Tak zaburc tak zaburcało, jakby mi psy pod chatę podjechały. Tak. Ja coś tu zjebałem?
Dobra, co robisz? No wyciągnij, wyciągnij te rzeczy ze środka.
Ale...
Wyciągnąłeś? No połóż na razie tak. W naszą stronę, w naszą stronę.
No nie mogę!
No możesz, no obróć o sto osiemdziesiąt stopni. No i klasa, k***a. Co to jest? Kable?
No właśnie nie wiem.
No, gicio.
Zasilający. O kurwa!
Ale... <laughs> Ale luz, luz! Luz, bo to jest... Pokaż zasilacz, to jest jakiego monitora.
To jest przy... Ale przejściów to jest angielskie.
No, do, no dobra, ale pokaż drugą stronę, no.
No to kupujemy angielską fałkę. Fałkę angielską trzeba kupić, drugą kierownicę.
Trzeba kupić pałką angielską, niestety, no.
A nie, jest chyba normalny jeszcze europejski, jest.
Ale ja nie jeżdżę ze strugarkiem, bo on myli lewą rękę z prawą.
Siema. Zacząłem swoją przygodę ze streamingiem i mam pytanie.
Jeździmy, jeździmy ze strugarkiem w poniedziałek.
Możesz zapytać Samira, czy jak wykorzystamy fragment jego
Dobra, chujowa zapytać mi to czytać.
Wykorzystuj, wykorzystuj.
utworu pod dźwięk donate, to będzie git.
Ja nie zachu...
Z góry dziękuję.
No i weź te... O! Kluczyk.
Kluczyk, żeby można było zamykać, zajebiście.
No i co?
Ty.
No i co? No to, ten kabel, co masz, to jest z zewnątrz go podpinasz, mi wyjebane w niego. Wyciągaj te papiury, no. W, wyciąg...
U S B i taki jak do magnetowidu takiego starego.
No, no to, no to, to jak? Tak?
To jest...
Możemy kupić do starej plejki.
<laughs>
To jest adapter for P S pięć Digital Edition.
To jest do P S pięć. Dobra. Yy, weź tego, weź, odpakuj to teraz P S A. Dzinold League Discorda, ello.
Chłop kupił boksa na P S trzy, gratulacje.
<laughs> Dobra, to jest debil. Ty kur... Nic już nie rób lepiej, nie?
Ja pierdolę.
To jest debil.
Ej, wymsknęło mi się! Ale spokojnie, bo to jest zabezpieczone.
Chłopie, zobacz co ty, chłopie, co ty masz na monitorze, co ty oglądasz, człowieku.
No co mam? Ej, debilu, to ty mi wysyłasz teraz!
<laughs> Chłopie.
Weź tego Discorda schowaj, debilu.
Kuba!
Pa, pa.
Kuba!
<laughs> To nie ja, debilu, to ty masz takie na czacie.
Co ty wysyłasz, no? No dobra, ja zaraz wrzucam na Instagrama, widzowie to.
Aha, dobra, w porządku.
Za storkę.
A to jest kurwa, pokaż, pokaż mi, pokaż mi.
Pokaż, nie tokaż, kurwa.
No to jest H D M I, gicio. Ale nie potrzebujesz, bo tam wychodzi H D M I z tej skrzynki chyba.
H D M I. Właśnie tu nie ma H D M I.
No jak nie ma, co jest? Pokaż co jest.
No taki jakby... Yy... Wpisz ten kabel od magnetowidu.
<laughs>
I tutaj to jest chyba yy, H D M I. A, dobra.
No i gicio, masz od zasilania H D M I.
O, dobrze mamy pady od P S-ów Bandura, te co nam zrobili, te customowe. Ale...
Ej, widać twojego Discorda cały czas, Dawid.
Ej, debilu, ale po co ty to wysyłasz? To?
Pyk. To są jakieś plastiki.
Co ty kupiłeś za playa?
No Slima.
Kurwa, przecież on ledwo łazi ten Play Slim. Jeszcze Digital Edition. A nie, dobrą żeś kupił.
Przecież to ty ze mną kupowałeś.
Ej, chłopie, ale ty wiesz, że ty musisz teraz jeszcze szybko pobrać gry.
Ty jesteś chyba chory.
No, no, a jak będziemy pobierać w trasie, jak nie mamy płytek?
Dobra, to ty to kurwa zabieraj, kurwa.
No to montuj i mi przywieź, to ja pobierę. Dobra.
No i co teraz?
No i teraz weź go, teraz tak, no co masz za ten? Podłączaj go. No najpierw podłącz te kable.
Ale tak patrzę, o co w nim chodzi tu ogólnie. Bo jak on się będzie trzymał?
No jak, jak, jak to przecież on będzie leżał, grawitacja go będzie trzymać.
No i co? Ej, ale jest tu!
No gra...
A, bo to jest zasilanie do konsoli.
No tak, na zasilanie i H D M I, tak?
No.
No to bueno, to wszystko.
Zasilanie i H D M I. No. I co?
No i włóż go teraz tam. No kurwa, no... No chłopie, no i obróć do nas. No i zobacz, chodź...
Da, <laughs> dalej się wypiera.
No jak kurwa, to jak to ktoś za debil wyważał? tysiąc euro to kosztowało.
Patrz. Okay. O, nie, teraz jest chyba git. Nie, no kurwa.
No zrób, no zrób test, połóż go i puść.
No gipa.
I puść. Kurwa. Rączką z tyłu się odpina, jakaś kółeczka wyciągnij, coś tam rączkę. No ja już widzę, jak to powinno być, dawaj. Taki stojak.
Jaki kurwa?
No. I dawaj teraz.
Jak w miejscu, gdzie konsola, to to się będzie tak dało jak tam skur...
No i widzisz, kurwa. Się kurwa nie mącz.
bo na streamie można jajca se usmażyć, a to jeszcze w jakimś materiale będzie lezecks.
I teraz do... No, no. I te...
I gra muzyka.
I podpinaj.
A tu jest jakieś U S B typu C.
No to w P S podpinaj, bo to dobrze będzie, pady będzie ładować zajebiście. Nie, nie, to chyba tu pada ładujesz właśnie. To nie podpinaj tego do konsoli. Gdzie ciepło będzie odchodzić?
Ktoś mi to wyjaśni?
Kurwa, co zrobiłeś?
Mi to wyjaśni.
Zamontuj to z powrotem.
Bo ja tym rzuciłem, kurwa. A, bo to jest na magnes, kurwa.
Mm. Gdzie ciepło będzie odchodzić? No jak gdzie? Kurwa? Do góry, bo przecież to jest otwarte. Przecież nikt na zamknięte nie będzie grać, bo monitora nie będzie. Podłączaj, bo chcę zobaczyć, czy konsola działa. I połóż chłodzeniem do, do, do góry, chłodzeniem do góry.
I... No z której strony jest chłodzenie?
Radiatorem do góry. Z każdej jest chłodzenie.
To jak to ma stać?
K***a, pokaż mi to. Andrzej, nie w tą stronę, w drugą stronę. Dobra, ch... w tą będzie, dobrze jest. Podłączyłeś wszystko?
No.
No jak? Wpiąłeś H D M I i ten?
No H D M I i ten y, zasilający.
No dobra, to teraz k***a, wpinasz tamto.
A gdzie my podepniemy tego playaka w tej V C?
No k***a, kontaktu w V-klasie, nie?
Hopie, nie do rymu, nie do taktu, wsadź sobie dupę do kontaktu.
Mhm.
A gdzie tam jest kontakt?
Co to jest mufon? No!
I co?
No i dawaj teraz pada i przytrzymaj PlayStation sign, chłopie. No. A, bo nie jest k***a, podłączony. Odpal playa, odpal playa. Nie, nie, bo nie jest synchronizowany. Odpal playa.
Gdzie? O. Gdzie?
No tam masz przycisk.
No, w końcu!
No ale...
Nie wejdzie?
Co?
Trzeba młotkiem dobić. Ej, y, gdzie masz mufę? Powiedz mi, gdzie masz przy kolanku mufę?
Teraz przytrzymać? Bo ja nie miałem nigdy playa, mów mi.
No mufą do siebie musisz.
Kurwa jego mać.
Debilu, ja widzę, co ty puszczasz, bo mam jeszcze jeden ekran.
Odwróć to kolanko.
Dobra. <laughs> O, no i hula. I teraz zaraz będziesz, będziesz musiał podłączyć tego U S B C, tego pada chyba.
Jo, jaki to jest zajebiste! Ej, ale jaki to ma ładny obraz!
No chłopie, no tysiąc euro piechotą nie chodzi. O, zrób tak, podłącz teraz U S B C do konsoli i ten, i do pada i się synchronizuje. Idź po ładowarkę od fona, bo tą co masz tu.
Przecież tu jest, kurwa, od playaka, kurwa, amatorze.
O, gicio. O, sorry.
Ej, ale jaki jest ładny obraz, kurwa, tego. Bo to tego na kamerze tak nie widać u was, ale naprawdę jest mocne.
No i podłącz. I kliknij teraz. Kliknij P S sign. O, o, i robisz. Polski, polski. <laughs> Link Wi-Fi.
Wylacz ta muzykę w tle cwoku.
Link Wi-Fi. Dawaj, wpisuj hasło. <laughs>
Ale ja nie wiem, jakie ja mam.
No wiesz, no musisz wiedzieć.
Eee, zrób to później. Co to jest?
No,
Dostosuj obszar wyświetlania. O. Ok jest.
czy internet w V-klasie macie? Mamy, chłopie, mamy Starlinka w Star- V-klasie. Antena jest na górze.
Warszawa?
Co? No Warszawa, Warszawa, Warszawa.
Warszawa, nie? Opcja zasilania w trybie spoczynku. Niskie zużycie, zoptymalizowane działanie niestandardowe.
Eee, niskie zużycie.
Ok.
Licencja. Zgadzam się. Potwierdź. Ej, ale naprawdę to wygląda mocno. Użytkownik.
Bungee.
Bandura by wpisał Bandura, ale ja wpiszę Bungee.
No. Wiem, Dawid. Ej, a wy wiecie, że jest na was list, to macie linka. Serio?
Potwierdź i kontynuuj.
Tak, zbieranie danych. Niech zbiera o nas dane. I tak nie będziemy praktycznie, będziemy grać.
Ej, ale k***a, ile to ma herca?
Nie wiem.
Pewnie jest dwieście czterdzieści cztery, nie?
Ale to jest taki mo-, to jest ten A O K monitor.
Eee.
Jak mam taki monitor?
Pokaż, poruszaj ile ma herca. Kurwa, w chuj ma.
Nie, dobrze się, ale naprawdę jest zajebisty obraz, powiem wam szczerze. Tego nie widać na kamerze, bo jest światło i tak dalej, ale ja tu na żywo siedząc naprawdę to ma dopierdolony obraz. Mówię wam to całkiem szczerze, to jest w chórze. To jest takie jak...
A to ma głośniki?
To ma monitor... Ta ma, no tu gra.
Pokaż.
Tu gra...
Nie gra, Dawid.
Halo, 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 będę mówił. Słyszysz? Jak zmieniam?
O, gra. A jak głośność zwiększać?
Nie.
Gdzie pilot jest?
No, nie ma chyba.
Ale jajca, ty.
Ej, ale fajne w chuj.
No dobra, jeszcze masz teraz misję, Dawid. Musisz tak. Yy, kabel eternetowy, nie?
Tylko to mi się kojarzy z merghani.
Pierdolaj, kur-, to przywiozę i się odpier... ode mnie.
No, ale nie, bo to musi...
Chowam to. Nie jadę nigdzie.
No, ja, ale gdzie masz jechać, kur...
Chowam to.
Jak to byś musiał do mnie jechać?
Zamykam, zamykam tego boksa.
Nie! Nie! Zamknij playa. Wyłącz playa, no pomyśl.
Jak? Wyloguj się?
Nie, <laughs> nie, no kurwa, zasilanie wyłącz. Tam przytrzymaj P S bar, nie!
Tu?
No to, no.
Jaki P S bar to? Ja nigdy nie miałem P A...
Przytrzymaj, przytrzymaj.
No czy mam kurwa przecież, widzisz?
No przytrzymaj. To raz kliknij. Oj, pra... było, było. Po prawo. Wyłącz konsolę.
Wyłącz. Ej, ale naprawdę to, to będzie mocna, mocna afera będzie o FIFA w, na, w, na odcinkach. To wam gwarantuję. A to jest zajebiste, bo nawet jakbyśmy się gdzieś w hotelu zatrzymywali, chłopie, bierz se to do pokoju, leżysz, kurwa, leżysz i na, i, i na kurwa meczyk, chłopie.
No to masz, no, no masz zawsze ze sobą kurwa playa i idzie grać, nie?
I bum tarira rira, kurwa. Ale jak P, P S mi spadł, przez chwilę się wystraszyłem.
Dobra, no i musisz kurwa tak, na pewno musisz po, podgolić głowę, Dawid, to w pierwszej kolejności.
No wiem, wiem, Agata mnie właśnie dzisiaj będzie golić.
Po drugie, musisz kurwa serio podłączyć, posłuchaj mnie, bo to nie jest skomplikowane. Zrobić konto na Sony, tam ci po norma...
Nie ma szans, no ja ci przy, przywiozę ci, nie, ja ci przy...
Dawid, Dawid! Nie!
Ja nic nie robię.
Podłączyć, podłączysz do internetu po lanie, normalnie, po eternetowym, rozumiesz?
Przywiozę wam tego playa.
Po eternetowym i be...
Przywiozę wam tego, będziecie go mieli. Będziecie go... Ej, ale on powinien, ale on powinien być jakoś zabezpieczony w ogóle.
Nie!
Bo tutaj, ale tu jest, patrz, tu jest taka wkładka i ta wkładka masz tu napisane. Adapter for P S five Digital Edition.
No po, jakbyś miał digitala, a nie mamy digitala.
No, no mamy, powiedziałeś.
Nie, digital to jest chyba, że nie ma napędu.
A my mamy chyba.
Co to za zdjęcie na monitorze u rzeźnika?
No mamy.
Mamy napęd.
No to nie, no nie wiem, to nie potrzebujesz. Ale ty czytasz jak Jasper.
<laughs> Dobrze jest?
No.
Macie napęd. To to do czego to jest?
Dla jajec.
To to nie jest potrzebne?
No nie.
No Digital Edition, no to... Digital... Aha, bo digital to jest cyfrowe, no tak.
No.
Ale trzeba gierki jakieś kupić.
No dlatego ci chciałem, żebyś podłączył kabel ethernetowy i kupił gierki. I pobrał już.
Nie, to, ale wy macie konta z, z P S a, to z waszych będziemy kupować.
W sumie ja mam na moim koncie kupione wszystkie gierki.
No, no,
I ja mam wszystko, bo ja mam Digital Edition na lacie, to ja nie mam żadnej płyty. To dobra, to moje konto po prostu zalogujemy.
no,
To tak działa, widzowie, tak czy nie?
no.
Jak wszystkie gierki mam kupione, bo mam digitala na koncie i zalogujemy to moje konto tam i ja pobiorę te gierki? O to chłopie, to mamy giera gier.
Ej, ale ja się boję tego tak tu powiem wam ci szczerze, to zostawić tak.
A czego nie?
No bo to nie jest niczym k***a, przymocowane do chuj.
Ale po to być przymocowane?
No a zajebie w to?
No po, no po to masz tą matę.
No ale... No nie wiem, bo tak się boję, że...
No zamykaj to, przecież to będzie rzucane tym za dwa tygodnie.
Dobra, czekaj, kab kabel dopada jest. Tutaj to jest, to jest. Padzik jeden, drugiego ja wezmę. Tu masz jeszcze coś. Attention, remove trolley before gaming. O, widzisz, nawet było napisane, że trzeba ściągnąć te nóżki.
Te nóżki, k***a.
We are poga G G.
Ta podkładka ma trzymać górę konsoli. Może włóż ją tam k***a, na konsolę, to wtedy będzie faktycznie bufor.
Która podkładka?
O te co tam do digitala. Użyjmy tego jako k***a, bufor. No.
O tak?
No nie, no jakkolwiek no, żeby trzymała. O. I git. I zamykaj.
Czekaj. Tu na, a na chuj to jest tutaj? Jakieś takie... To takie wklęśnięcie, no one muszą po coś k***a być.
O i zamykaj.
No dobra.
<laughs> I ciężkie to jest teraz?
Czekaj. I na kółkach możemy ją. Czekaj. Jak te kółka się montowało?
Gołe bały na monitorze? No wiem, wiem, widzowie. Mam co poradzę. <laughs>
What?
Co? Bo cię... Bo nie słyszę. Nie, przerywa, przerywa, bo drzesz mordę.
Mówię, że są gołe baby na monitorze, to szybko to trzeba powiedzieć, bo to przecież to jest... Oni tak siedzą, to, to takie siedzą, tak gadają.
<laughs>
On siedzi tak...
No.
Patrzcie, ej, chłopaki, patrzcie, co dzinold ma gołą babę, ja!
Dawid.
Ale coś... Ale jestem hejterem. Przepraszam was, widzowie. Odje... mi.
Czekaj.
O! Umiem topa!
Już wiem, już wszystko wiem. Ej, nie przybliżaj, bo tam są gołe baby, co ty mi wysłałeś.
<laughs>
No wysyłałeś mi goły, jakiś ty teraz.
Jak ja ci nic nie wysyłałem, człowieku?
Widzowie, to są wiadomości z godziny tak.
Człowieku!
dwudziesta szesnaście, dwudziesta szesnaście, dwudziesta piętnaście, dwudziesta piętnaście, dwudziesta czternaście.
<laughs> Chłopie, co ty masz na tym Discordzie?
To ty mi wysłałeś.
Ja ci nic, człowieku, nie wysyłałem. No ale po co ty to robisz?
Siema widzowie, w celu tutaj potwierdzenia chciałbym wam pokazać, kto wysłał mi. Tutaj możecie zobaczyć X Merghani, jego awatar i on to wysyłał. Tutaj macie oczywiście dwudziesta szesnaście. W ramach potwierdzenia. Użytkownik Discorda od ósmego września dwa tysiące szesnastego roku, dwadzieścia dwa wspólne serwery, trzydzieści jeden wspólnych znajomych, także to nie jest żaden fake. No zniszczy go na Instagramie, nie? To jest jego koniec.
No, czyli... Okej, dobra. Czyli jesteś tak zwaną przejesioną w dupę. Świadka koronnego w dupę jebanego. No i odpalam ci bonusa teraz, ty ku...
<laughs>
Ty k***a na Insta Stories.
Wszyscy za wszystkich, wszyscy za jednego. No to jest mocna walizka.
Ej, ona ma chyba wymiary w ogóle kabinówki, chłopie. Jak ty z tym możesz latać? Nawet nie musisz brać rzeczy z tego samolotu, jak masz playkę. No dobra, pomyśleliśmy, gdzie my to postawimy? W aucie?
No? No?
No gdzie? Na kolanach chyba.
Nie. E, robisz tak, że fotele damy do środka, odwrócimy w V C, te dwa środkowe damy do środka.
No właśnie zróbmy to w końcu, czego to nie jest zrobione?
Ci, co gra... Ci, co, ci, co grają, siedzą na tylnej kanapie, a to stoi na tym, na tym stoliku. Rozłożymy na bok te, te podkła- podkładki do jedzenia i tam postawimy to.
A jo, jo, dobra, dobra. To weź, to a gdzie, dajmy to po prostu, żeby te fotele przekręcili, przewiercili. Na...
No to Strugarek niech z tym jedzie, on ma chyba fałkę. Albo Tuszol ma fałkę. A znak, znasz takie coś? Pakuję walizę, a się kasie Elizemik.
Kto ma fałkę teraz?
Tuszol albo Strugarek.
Strugar czy Tuszol?
Tuszol albo Strugarek.
Dobra, nieważne kto ma, i tak Strogarek jedzie, piszę mu.
Tu pakuję.
Ale to są zdjęcia Agaty, ale jajca.
To są? Tak. Ja pierdzielę! Ale to teraz to taki jest dym, że chuj.
Ej, ty k***a, same z tej, z tej walizy tyle kartonów i taki syf na No ja też tak robię.
No.
Jak się pakowałem, pakowałem rzeczy do walizki, jak wszystko opakowałem, każdy sprzęt, to jest tak na dole jest na kartonów więcej niż było, nie?
Ja też tak zawsze robię.
No dobrze, Ginny, no przynajmniej to zrobiliśmy, widzisz? Przyjemne z pożytecznym, k***a. Ja zarobiłem k***a na streamie, a ty k***a, przynajmniej żeśmy dwie pieczenie na jednym ogniu zrobili, bo od razu mamy już se setupowane PlayStation.
No.
Jeszcze jakbyś chciał tylko być na tyle dobry, żeby podłączyć i pobrać gierki, to już w ogóle by było. Ja ci mogę dać login i hasło.
Nie, ja... Nie. Ja nie wiem, Kuba, ja nie miałem nigdy playa.
Okej. No to ale to nie, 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 nie kumasz jak działa?
Nie kumam, bo jestem już starszy, tak?
Okej.
Okej, okej, okej. Okej, I pull up. Ej, ale fajne, ogólnie zajebiste to jest.
Co? To, to dzinold takie wysyłał.
Teraz, teraz...
No serio ci gadam.
To ty to... On to wysyłał, nie słuchaj tej kur...
Nie.
tej kur...
<laughs>
zakłamanej j***anej. On to wysyłał.
To jest, żebyś walizkę mógł zakluczyć, nie?
No a gdzie tu jest klucznik?
Nie zakluczaj tego, kurwa, po co?
Dobra, ko... Dobra, ja to schowam tu w takim... Pamiętajcie, mówcie, jak coś to w koszyku z długopisami, jak ktoś by kiedyś tego szukał.
O, pamiętajcie o to, widzowie, bez kitu.
To tam położyłem. Widzowie, pamiętajcie, jakby ktoś klucze potrzebował do tego yy, poga, to w, w tym jest.
Dawaj jeszcze zaczepkę na koniec.
O. Zaczepka.
A, ty robisz w tą stronę.
Zostaw ją w spokoju!
<laughs> Jezus Maria, kurwa, co ci się stało, Dawid?